Siema, siema, uwaga! Co my zaczynamy teraz? Idziemy se tutaj. Dobrze, wszystko. 135, dobra. No i gdzie pójdziemy? A do walki czy nie? A dawaj, zobaczcie, jakich mam dobrych. Tutaj ci słabsi, lepsi, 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 bardzo lepsi i ten pan. Proszę państwa, jak go zrobiłem. Oj, bardzo dobrze. Oj, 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 ile pieniędzy, ale mało, mało, mało. Ale ile mam? Co to jest? Proszę państwa, jak to możliwe, że ja tak zrobiłem? No coś nieprawdopodobnego. No ja, ludzie, proszę państwa, zobaczymy. Czym go zbić? A może tym? Dobra, lejemy go. Dobra, dobra, idę, o, idzie, idą. O! O, się napieprzają, oj, oj, oj. Dobra, leci, leci, dobra, leć. Dawaj. Zbijaj, zbijaj, bo nie mamy czasu. Ale dostał! O jej, w łeb. Co to można, jak to? Oj, tu są, ale tu jest ich mało. Ale nie, dobra, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. O, zaraz. O, jest ewolucja. Jest, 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 jest. Jest już. Jest to koniec nasz. Jest, wygraliśmy. Ale co mamy? Co mamy po pierwsze? Co nam dali? Co nam dali? To jest tak. Dobrze, zbroję nam dali. Zbroja jest dobra bardzo, bo nam to da dużo zbroja, dużo, dużo, dużo. Zbroja, no i dobrze.